Klaro, już dostałam cynk, że e, na naszym blogu serialowym seriale kropka com kropka p l to ty jesteś tą wiodącą poetką.
Poetka to zbyt duże słowo. Po prostu układają się pewne słowa w rymy i tak wychodzi, ale to na pewno nie ma miana żadnego poezji. To są najprostsze rymy, jakie mogą być.
A. No ale bardzo ładne. Czy też dla siebie tak do szuflady piszesz?
Nie. Kiedyś, kiedyś próbowałam, ale teraz nie mam na to czasu.
Czyli BrzydUla cię tak zainspirowała?
BrzydUla i blog.
No, dokładnie. Em, jakie wrażenia, jakbyś mogła powiedzieć o swoich wrażeniach tutaj z tej całej imprezy?
To znaczy powiem, e, to jest pierwszy jakikolwiek zlot e, takiego typu e, impreza, na jakiej jestem. Jestem bardzo zadowolona. Dostaliśmy autografy, widzieliśmy aktorów. Tutaj, prawda, zorganizowani jesteśmy właśnie przez was, którzy prowadzicie blog seriale kropka com kropka p l, także jestem bardzo zadowolona.
Mm, Na spotkanie z jakim aktorem najbardziej się cieszyłaś i nie mogłaś się doczekać?
No myślę, że jednak z Filipem Bobkiem. <laughs> To znaczy żałuję bardzo, że nie było na pewno pana Jacka Braciaka, że nie było pana Zaniewskiego Mariusza i na pewno pana Similata. E, przepraszam, Simlata. Zawsze mi się myli to nazwisko.
I ostatnie pytanie, em, co to będzie, jak się skończy BrzydUla?
Powiem tak, ja już podobny etap takiego nasycenia jakimkolwiek serialem miałam przy formacie oryginalnym, więc później przez jakiś miesiąc czasu będę to odchorowywać, ale później mam nadzieję, być może wciągnę się w następny, ale to <laughs> będę musiała dokładnie przemyśleć.
Ale słuchaj, no mówisz, że oglądałaś e, wersję oryginalną, tak? A widzisz jakieś podobieństwa, różnice? No, myślę, że wersja polska jest o wiele lepsza od tej oryginalnej.
To znaczy powiem tak, to było dobrych kilka lat temu i na pewno taką różnicą jest, że u nas jest więcej takiego humoru. Czy na przykład, czy jeżeli chodzi o postać Wioletty Kubasińskiej, czy po prostu właśnie w ten sposób, w jaki są układane dialogi, różne poboczne wątki. Także tego nie wiem, czy przez to, że już tamten serial oglądam dobrych kilka lat temu, nasz wydaje mi się ciekawszy, chociaż bałam się, że właśnie po tak długiej przerwie, że dopiero T V N wziął się za zrobienie tego serialu, jaki będzie jego odbiór, ale jednak się pozytywnie mimo zaskoczyłam.
E, I ostatnie, już naprawdę ostatnie. <laughs> E, Powiedziałaś, jak tutaj umawiałyśmy się na rozmowę na, t- na trawie, że spałaś dzisiaj tylko sześć godzin? Nie, czy to przez ostatnie trzy dni?
To znaczy przez ostatnie trzy dni, jeżeli dobrze liczę, tak. W tą noc cztery, w poprzednią dwie.
To z nadmiaru wrażeń?
E, to z nadmiaru pracy. <laughs> Tej właśnie, która dzisiaj została częściowo przekazana Państwu oraz e, twórcom i aktorom serialu.
Myślę, że zostanie to docenione. Bardzo dziękujemy.
Dla mnie to było przyjemnością.
A my bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.